Przed mną znajduje się DUOQIN F22 Pro, a chciałbym pokazać, jak możesz zmienić i dostosować motyw swojej klawiatury. Zacznij od uruchomienia klawiatury i stuknięcia w tę ikonę palety kolorów na górze. Następnie wybierz jeden z tych motywów, stukając w ten, który Ci pasuje. Wybiorę ten. Może ten. Stuknij w ten sweter obok klawiszy i naciśnij Zastosuj. Jak można zauważyć, mój motyw się zmienił. Aby go dostosować, wróć do tych samych ustawień i stuknij w tę klasę pod moimi motywami. Teraz stuknij w zdjęcie, które chcesz ustawić jako nowe tło swojej klawiatury. Ściśnij, zmień skalę, przesuń, kliknij. Dostosuj jasność, przesuwaj w lewo lub prawo. Naciśnij. Zarządzaj klawiszami i wybierz Zastosuj. Dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, komentarz i subskrybuj. Cześć.